Przed nami radio samochodowe, fajnie zachowane, w kolorze czarnym, jak widać. No, z nadruku można się dowiedzieć, że pochodzi z Forda. Ciekawe, czy to Philco, czy też jakaś inna konstrukcja. Philco to taka firma, która dostarczała przeróżnych podzespołów dla Forda, między innymi też dostarczała odbiorniki radiowe. A zresztą bardzo znana firma w Stanach Zjednoczonych, w Polsce marka mniej popularna, no ale w Stanach USA znana choćby stąd, że wyprodukowała pierwszy odbiornik telewizyjny, więc niebagatelne osiągnięcia, można powiedzieć, ma na swoim koncie. W międzyczasie zdjąłem obudowy. No i cóż, radio do Forda, wszystko wskazuje na to, że jest to Blaupunkt. Nie wiem jeszcze jaki model, ale zarówno użyte podzespoły, jak i tak pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o elementy mechanizmu magnetofonu, właściwie odtwarzacza, wskazują, że to ten producent popełnił radio, które przed Wami. Radio jest strojone elektronicznie, ma wyświetlacz, jest stereofoniczne, można podłączyć dwa głośniki. No i wiem z opisu, że tu jest jakiś problem chyba z czułością, bo tylko jedną czy dwie stacje odbiera. No nie wiem też, jaki jest zakres fal, no ale nie zakładam, że jest to zakres stary OIRT 64,5 do 74 MHz, tylko ten, który no, mamy tutaj, a w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych był już od dawna. Ten, który mamy teraz tutaj w Polsce. Tak więc za chwilkę podłączę radio i zobaczę, co mu dolega. No wiem też na pewno, że Bluetooth będzie jakimś tutaj dodatkowym elementem, który pojawi się w jego konstrukcji. Co by też, no, pierwsze oględziny wskazują, że w środku to się raczej nie zmieści, a więc trzeba będzie ten moduł zainstalować na zewnątrz. Jak widać, na pewno do poprawy jest to połączenie anteny z radiem, czy właściwie kabla antenowego z radiem. Całe jest skorodowane, no i wymaga interwencji. No poza tym radio na UKF-ie gra całkiem dobrze, pokrywa pełne pasmo, więc pewnie ja coś źle zrozumiałem z opowieści właściciela. No cóż, za chwilkę sprawdzę, jakie są możliwości instalacji modułu Bluetooth.
Radio do Forda Granady, rocznik 81, jest już naprawione. No w zasadzie nie wymagało jakichś tam wielkich zabiegów. Kiedy do mnie trafiło, wszyscy fale odbierał należycie stacje radiowe, również magnetofon był sprawny i dalej jest sprawny. Natomiast parę mankamentów jednak było. No, pierwszy taki to zupełnie zjedzony przez korozję przewód antenowy. Musiałem wymienić całe to gniazdo, takie na kablu, na przewodzie. Drobiazg w zasadzie, <clears throat> no ale w samochodzie mogłoby to sprawiać problem. Cóż tam jeszcze? Dziwna sprawa, ale balans nie działał. Tutaj jak w większości, może nie w większości, ale często zdarza się sytuacja, kiedy polegająca na tym, że w odbiornikach takich typu jak Grundig czy Blaupunkt regulacja balansu odbywa się przez wyciągnięcie klawisza.
Wrócić do Mediolanu. Zostaje pochwycony przez Grimoalda i wsadzony do więzienia.
Czyli
Edwige, która dowiedziała się o tym, że brat żyje, a mimo wszystko chciała też dojść do tronu nie całkiem zacnymi zamiarami, postanawia jednak zmienić kierunek swoich działań i pomóc bratu połączyć się z żoną i dzieckiem.
pociągając go do siebie, możemy regulować,
Dlatego próbują zorganizować opuszczenie tego więzienia przez Bertalida, ale
można regulować w ten sposób balans. Tutaj to nie działało kompletnie. Teraz już działa. No i zainstalowany <clears throat> Bluetooth. Nic wielkiego, ale dzięki temu mamy możliwość korzystania z różnych serwisów.
i dzieckiem wchodzą do tego szaty, jest przekonana o
No nie mogę za głośno włączać tej akurat muzyki. Najlepiej jest <laughs> dokonywać takich prób na muzyce klasycznej. Wtedy YouTube po prostu się nie czepia. No ale tutaj mamy dostęp właśnie do tych przeróżnych serwisów internetowych, które są dostępne. Tak więc radio gotowe do pracy w samochodzie i niebawem do niego trafi.
Grimoaldo.
Ale zanim trafi, to jeszcze chciałbym zwrócić Waszą uwagę na pewną ciekawostkę, tylko wcześniej je wyłączę, bo muszę pokazać tylną ściankę.
Jeśli przyjrzeć się tylnej ściance, to tutaj mamy takie dodatkowe złącze. Wygląda jak mini jack, w istocie jest mini jackiem, ale pewnie trudno byłoby podłączać słuchawki, korzystając z tylnej ścianki radia. Nie do tego to służy. Tu możemy włączyć taki system zdalnego sterowania, system to duże słowo, no ale powiedzmy, że urządzenie do zdalnego sterowania radiem i dzięki temu uzyskujemy możliwość automatycznego wyszukiwania stacji, właśnie takie zdalne. No i druga rzecz, oprócz plusa zasilania odnajdziemy tutaj dwa dodatkowe złącza. Jedno z nich to jest antena automatyczna, no to tutaj jakby nie trudno zgadnąć, że to jest właśnie to, natomiast drugie złącze służy do tego, aby podłączyć tutaj i móc sterować taki dodatkowy odbiornik, który służy do odbioru fal krótkich wyłącznie. Taka rozbudowana funkcja odbiornika, który tutaj przed Wami leży. W tym poprzednim fragmencie, pierwszym, zdaje się, powiedziałem, że to jest w ogóle radio Blaupunkta. Tak ono właściwie wyglądało bardzo do, że tak powiem, maniery konstruowania i produkcji tej firmy jest bardzo zbliżone, ale to jednak korekta musi nastąpić, ponieważ jest to Grundig. Model WKC 3820. No i to taka jeszcze errata do tego, co mówiłem wcześniej. A jeszcze jedna historia, tutaj patrząc już na ten przód, ciekawie jest rozwiązane również programowanie radia. Jak widzicie, tu jest wyświetlacz dosyć mały, więc po wyszukaniu stacji na danym, powiedzmy, na danej komórce pamięci, tutaj mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę. Wciskamy sobie ten czerwony klawisz, czyli pamięć, no i ta stacja zostaje zapamiętana. Dodatkowo mamy tu przełącznik tonów wysokich, niskich i tak jak mówiłem poprzednio, ten przełącznik służy do wyboru czułości radia. Możemy zdecydować się tylko na silne stacje albo na stacje, które są również nieco słabsze, godząc się z tym, że jakiś tam szum się pojawi. No ale jeśli jest szum, można zawsze przełączyć na mono i tego szumu nie będzie albo będzie on dużo mniejszy. Więc w przypadku takich sytuacji, kiedy oczekujemy raczej na wiadomości niż słuchamy muzyki, może się taka funkcjonalność doskonale sprawdzić. No i to tyle, jeśli chodzi o to radio. Wraca już niebawem do Forda Granady, rocznik 81.